W sali gimnastycznej przy katowickim Spodku młodzież z domów dziecka zagrała w czwartym turnieju piłki nożnej o Puchar Rektora Śląskiej Wyższej Szkoły Zarządzania imienia generała Jerzego Ziętka w Katowicach. Organizatorem turnieju był klub uniwersytecki A Z S tejże uczelni. W zmaganiach udział wzięło siedem drużyn złożonych z podopiecznych domów dziecka z Kłobucka, Katowic, Sarnowa, Lublińca, Chorzowa oraz Góry Wodowskiej.
Bardzo się cieszę, że nasz Akademicki Związek Sportowy taką imprezę zorganizował, tym bardziej, że dzisiaj bardzo trudno namówić studentów do pracy na rzecz zewnętrznych osób, a tutaj jest to już czwarty turniej organizowany przez właśnie Akademicki Związek Sportowy i olbrzymia rola prezesa tego związku, czyli pana Tomasza Nawrockiego, który to wszystko organizuje.
Stawiamy bardziej na zabawę, to nie ma być rywalizacja, czyli u nas mogą grać i chłopcy, mogą grać dziewczyny, nie ma to najmniejszego znaczenia. Jak widać, to się bardzo sprawdza, mamy świetną zabawę, dzieciaki się świetnie bawią.
Myślę, że piłka nożna dla chłopców, a dzisiaj to już i dla dziewcząt, to jest taki sport, który jest niezwykle popularny. Nie tylko na Śląsku, bo w zasadzie w całej Polsce. I tak jak był etap Małyszomanii, wszyscy zaczęli nagle jeździć na nartach, tak myślę, że jak nasi zawodnicy będą mieć coraz lepsze wyniki, a ponieważ jestem optymistką, to w to wierzę, to myślę, że również nasze dzieci, nasza młodzież będzie grała w piłkę nożną, tym bardziej, że w całym kraju przybywa boisk, przybywa miejsc, gdzie rzeczywiście mogą w ten sposób spędzać czas, na pewno z większym pożytkiem niż przy komputerze.
Turniej przyciągnął na widownię wielu trenerów i łowców talentów.
Ja sam też jestem trenerem, e, trenuję kobiety i też, że tak powiem, tutaj już jedną zawodniczkę sobie upatrzyłem, będę ją próbował ściągnąć do siebie do klubu.
Zawody są doskonałą okazją do promocji sportu wśród najmłodszych.
Którzy spowodują, że Polska wróci w dziedzinie piłki nożnej na szczyt i zdo- będziemy zdobywać kolejne pierwsze miejsca.
Najlepszym zawodnikiem turnieju okazał się Dominik Kałkowski. Królem strzelców został Kamil Kocieł z Chorzowskich Diabłów. Miano najlepszego bramkarza przypadło Dawidowi Tomeli z domu brata Alberta. Najlepszą ekipą okazała się placówka Chorzowskie Diabły, wygrywając w finale z drużyną Dom Aniołów Stróżów. Na trzecim miejscu uplasował się Dom Dziecka z Sarnowa, pokonując w małym finale Górę Wodowską.